Kolejnej kategorii, którą będą wydarzenia kulturalne roku 2015. Zwykło się mówić, że Ostrów kulturą i nie tylko kulturą, ale przede wszystkim chyba kulturą stoi. No i to się w pewien sposób potwierdza co roku w naszym plebiscycie, dlatego że zawsze, co roku najwięcej zgłoszeń jest właśnie z tej kategorii, co bardzo mnie cieszy. W tym roku również tych zgłoszeń było bardzo dużo. O wręczenie kwiatów poproszę i o przyjście najpierw tutaj do nas na scenę poproszę panią Weronikę Uciechowską z Biura Podróży Aleksander, a o odczytanie wyniku poproszę pana Sławomira Majusiaka, prezesa spółki z ograniczoną odpowiedzialnością Gazeta Ostrowska. Bardzo proszę tutaj do nas na scenę.
Nominowani w kategorii Wydarzenie Kulturalne Roku. Wystawa grafik 3D Janusza Jurka w Galerii Sztuki Współczesnej. To dla Janusza Jurka był bardzo udany rok. Ostrowski grafik został zwycięzcą Judgment Day Awards 2015 w kategorii Grafika 3D podczas Independent Festival of Creative Communications w Chorwacji. Janusz Jurek na co dzień zajmuje się grafiką komercyjną. Jest także autorem projektu logo, które firmowało 600-lecie Ostrowa, a także sztandaru miasta. Działania artystyczne traktuje jako odskocznię od codziennej pracy i jak pokazuje efekt, wychodzi mu to znakomicie. Jego sukces jest tym cenniejszy, że jury konkursu stanowili autorzy ponad 400 zakwalifikowanych do konkursu prac. 50-lecie chóru nauczycielskiego. Niezwykle uroczyście obchodzono półwiecze chóru nauczycielskiego. Były oczywiście koncerty jubileuszowe, wystawa dorobku chóru w M-Klubie, a także wydano specjalną jubileuszową monografię zespołu. Bezprecedensowym finałem był wspólny występ byłych i obecnych chórzystów w finałowym ośmiogłosowym utworze. W połowie stycznia w Ostrowskiej Konkatedrze odbył się niezwykły koncert kolęd i pastorałek w wykonaniu chóru nauczycielskiego imienia Stanisława Wiechowicza. Po raz ostatni chór poprowadził dyrygent Jerzy Wojtaszek, który współpracował z nim przez 27 lat. Drugie przedstawienie plenerowe Misterium Męki Pańskiej. Już po raz drugi mieszkańcy Ostrowa mogli uczestniczyć w Misterium Męki Pańskiej. Plenerowe widowisko zgromadziło tłumy wiernych. Organizatorzy zmienili miejsce występów i większość scen odbywała się w Parku Miejskim. W widowisku wystąpiło ponad 60 aktorów. Apostołów grali wikariusze ostrowskich parafii, a Jezusem był ksiądz Dariusz Brylak, wówczas z parafii w Wysocku Wielkim, dziś z parafii w Kostowie. Inni aktorzy to głównie młodzież działająca przy parafiach Ducha Świętego i Najświętszego Zbawiciela. Oprawę misterium zapewnił chór młodzieżowy z parafii Ducha Świętego. Scenografia była autorstwa Pawła Mocha, a za reżyserię odpowiadał Piotr Szczepaniak. Z kolei za stronę muzyczną Małgorzata Puchalska.
O odebranie nominacji poproszę na scenę za wystawę grafik, oczywiście autora pana Janusza Jurka. Za 50-lecie chóru nauczycielskiego poproszę o odebranie nominacji pana dyrygenta Jerzego Wojtaszka i panią prezes Małgorzatę Błoch oraz za drugie przedstawienie Misterium Męki Pańskiej panią Danielę Moch i Małgorzatę Kucharską. A państwa poproszę o wielkie brawa. No proszę Państwa, to nie byle co zdobyć tytuł wydarzenia kulturalnego w Ostrowie Wielkopolskim. A kto je zdobędzie, poinformuje Państwa pan Sławomir Majusiak. Proszę o odczytanie werdyktu.
Dobry wieczór Państwu. Wydarzeniem kulturalnym roku 2015 jest 50-lecie chóru nauczycielskiego.
Wielkie, wielkie brawa należą się oczywiście wszystkim, całej trójce.
Dziękuję bardzo. W imieniu wszystkich chórzystów dziękuję za nominację. Jest to dla nas szczególne wydarzenie. Dziękuję wszystkim, którzy oddali za nas głosy. Dziękuję tym wszystkim, którzy nas wspierają w tym, co robimy. W przeciągu tych 50 lat chór nauczycielski zdobył wiele nagród, ale ta nagroda jest wyjątkowa, szczególna, bowiem świadczy o tym, że chcecie Państwo nas słuchać, że przychodzicie na nasze koncerty, a to jest dla nas bardzo miłe. Cieszymy się i sprawia nam to wielką radość i satysfakcję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, proszę o zajęcie miejsc. Dziękuję uprzejmie.